Europejski Zielony Ład powinien zostać wyrzucony do kosza.
Dear colleague.
Parlament Europejski odbył pierwszą debatę plenarną po wakacjach. Pierwszym tematem był jeden z najgłośniejszych tematów tego roku – rolnictwo. Podczas tej debaty europosłowie i europosłanki wymieniali się pomysłami na temat tego, jak powinna wyglądać ta dziedzina gospodarki, która jest mocno regulowana przez przepisy narzucane przez Unię. Bruksela mocno reguluje to, jak funkcjonują rolnicy, co z jednej strony ma zapewnić bezpieczeństwo żywności, a z drugiej często sprawia, że ceny produktów nie mogą konkurować z tymi spoza Europy. Wiele też mówiono o Europejskim Zielonym Ładzie, przeciw któremu protestowali rolnicy w całej Unii. W debacie tej w imieniu Grupy Europy Suwerennych Narodów zabrała głos Ewa Zajączkowska-Hernik, która zaliczyła kolejne mocne wystąpienie. Europosłanka Konfederacji zdecydowanie stanęła w obronie rolników. Przedstawiła też problemy rolnictwa i zaorała politykę równości, jaką chce prowadzić Unia Europejska.
Teraz ESN i pani Zajączkowska-Hernik.
Za głos. Szanowni Państwo, europejscy rolnicy przez ostatnie lata są przedstawiani przez Komisję Europejską jako problem. Działania i wypowiedzi Komisji Europejskiej wskazują na to, że to rolnicy są najbardziej niechcianą grupą społeczną wewnątrz Unii i omawiany dialog nie zmieni tego wrażenia wyrobionego przez ostatnie kilka lat. W ciągu dekady w Europie przestało istnieć 3 miliony gospodarstw rolnych. Średni wiek rolnika to 57 lat i mimo to Komisja Europejska realizuje politykę radykalnego zwiększenia kosztów produkcji rolnej wewnątrz Unii Europejskiej, jednocześnie ułatwiając import produktów rolnych z państw trzecich. Według niektórych analiz wartość importu produktów rolnych do Unii wzrośnie o 3, a nawet 4 miliardy euro w ciągu najbliższych 8 lat. I szanowna pani, rolnictwo to nie jest równość płci. Rolnictwo to bezpieczeństwo żywnościowe Europejczyków, rolnictwo to konkurencyjna produkcja i proszę nie sprowadzać tej strategicznej gałęzi europejskiej gospodarki do roli absurdu.
Zajączkowska zadała też kilka trudnych pytań Komisji Europejskiej i stwierdziła, że Zielony Ład powinien zostać wyrzucony do kosza.
Mam kilka pytań, choć nie spodziewam się odpowiedzi, sądząc po tak niskim zainteresowaniu ze strony państwa i pań europosłów. Dlaczego Komisja Europejska buduje wizerunek europejskiego rolnictwa jako problemu dla Unii Europejskiej? Dlaczego Komisja Europejska chce zniszczyć bezpieczeństwo żywnościowe Europejczyków? Co Komisja Europejska chce osiągnąć poprzez podwyższanie kosztów produkcji żywności w Europie i ułatwianiu importu żywności spoza Unii? I jak ograniczanie europejskiej produkcji i liberalizacja importu z Ukrainy i państw Mercosur do Unii ma się do promowania krótkich łańcuchów dostaw żywności?
Dear colleague, your time is over. Thank you very much for your speech. Thank you for your speech, dear colleague.
Europejski Zielony Ład powinien zostać wyrzucony do kosza.
Widać było, że podczas wystąpienia przedstawicielki Konfederacji w Europarlamencie tamtejsze urzędniczki Aż musiały się w pewnym momencie skonsultować między sobą.
Rolnictwo to nie jest równość płci. Rolnictwo to bezpieczeństwo żywnościowe Europejczyków.
Przeciwko Zielonemu Ładowi protestował też były minister z rządu Mateusza Morawieckiego Waldemar Buda. Zwrócił on uwagę, że w Europarlamencie dyskutuje się o rolnictwie bez udziału rolników. Wypomniał też to, że regulacje zawarte w tym planie sprawią, że nie będzie się opłacało być rolnikiem w Europie, a żywność będzie musiała być sprowadzana spoza Unii.
Pan Buda.
Przewodniczący, Szanowni Państwo, kiedy kilka miesięcy temu przez Unię Europejską, przez Europę przetoczyła się fala protestów, wszyscy mieliśmy nadzieję, że ten dialog strategiczny przyniesie oczekiwane efekty, który będzie zawróceniem z drogi Zielonego Ładu. Niestety nic z tego. Większość organizacji rolniczych, chociażby z Polski, jest przeciwna efektom, które ten dialog i ten raport przyniósł. Przede wszystkim ten dialog odbył się bez ich udziału. Jak to jest możliwe, że dyskutuje się o rolnictwie bez udziału samych rolników? To jest de facto pudrowanie Zielonego Ładu. Nie ma ani jednego miejsca, w którym byśmy zawrócili z tego błędnego kierunku. Gdzie jest dyskusja o tym, żeby rolników wesprzeć? Jest mowa o ograniczaniu produkcji, jest mowa o ograniczaniu płatności. Gdzie jest mowa o wsparciu rolników? Gdzie jest mowa o wsparciu produkcji? Zielony Ład wyeliminował w Europie przemysł. Teraz walczy się z motoryzacją. Gdzie będzie produkowana za 10 lat żywność? Bo z pewnością nie w Europie, jeżeli utrzymamy te regulacje. W Brazylii, na Ukrainie, bo z pewnością nie w Polsce, bo w Polsce się nie będzie opłacała.
W swoim wystąpieniu Waldemar Buda stwierdził też, że jedyną osobą walczącą z Zielonym Ładem był odchodzący komisarz rolnictwa Janusz Wojciechowski.
A jedyny człowiek, który rozumiał to i próbował blokować, odchodzi, Janusz Wojciechowski odchodzi z Komisji Europejskiej. Więc żądamy realnej zmiany, wycofania się z Zielonego Ładu w ramach polityki dotyczącej rolnictwa. Dziękuję bardzo.
Jednak w tym ostatnim stwierdzeniu europoseł PiS chyba skłamał. Postać Janusza Wojciechowskiego pojawiała się w końcu w polskiej debacie publicznej przy okazji protestów rolników. Mówił o nim na przykład wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz, ostro atakując w ten sposób partię matkę Waldemara Budy. Janusz Wojciechowski miał bowiem gorąco promować Zielony Ład, twierdząc nawet, że jest to program rolny PiS.
Doprowadziliście polską wieś na skraj bankructwa i kto za to odpowiada? Kto jest komisarzem rolnictwa w Unii Europejskiej? Janusz Wojciechowski z PiS-u, nominowany przez PiS na tę funkcję. Co Janusz Wojciechowski mówił o Zielonym Ładzie, przeciwko któremu teraz protestujecie, będąc w opozycji? Wypowiedź na Twitterze, gdzie pan komisarz jest bardzo aktywny, z 16 grudnia 2021 roku.
Nie, proszę pana, w sprawie rolnictwa to nie ja jadę na fali Unii Europejskiej, to Unia Europejska jedzie na mojej fali. Zielona reforma WPR powstała w Warszawie i nazywała się najpierw programem rolnym PiS. Reforma WPR jest z tym programem w 100% zgodna i bardzo dobra dla polskich rolników.
W podobnym tonie co Waldemar Buda o Zielonym Ładzie wypowiadał się Jacek Ozdoba z Suwerennej Polski. Europoseł pierwszej kadencji stwierdził, że Unia Europejska powinna dać święty spokój rolnikom, a Zielony Ład wyrzucić do kosza.
Szanowni Państwo, przede wszystkim zacznijmy od tego, że jeżeli chcemy dbać o rolnictwo, to im po prostu rolnikom nie przeszkadzajmy. Narzucanie Zielonego Ładu to jest blokowanie rozwoju rolnictwa, bo rolnik przede wszystkim oczekuje tego, żeby dać mu święty spokój. Unia Europejska nie powinna się interesować, jak on jeździ, jak on żyje i czym on spala swój dom. Ten cały zrównoważony rozwój doprowadza do tego, że z Europy rolnictwo zaczyna uciekać. Dlatego, że biurokracja, regulacje dotyczą rolnika, który zamiast pracować, zajmuje się biurokracją. Unia Europejska, jeżeli tego nie zrozumie, to doprowadzi do kryzysu żywnościowego, a w obliczu agresji Federacji Rosyjskiej rolnictwo jest gwarancją bezpieczeństwa, tak samo jak i pozostałe kwestie bezpieczeństwa, takie jak oczywiście zbrojenia i bezpieczeństwo naszych granic. Dlatego szczególnie dzisiaj odrzućmy Zielony Ład i zostawmy rolnika w świętym spokoju, bo on tego oczekuje. Dziękuję.
Ciekawa sytuacja wydarzyła się też z udziałem innego europosła PiS, Bogdana Rzońcy. Tak bardzo spodobała mu się wypowiedź innego europosła, że aż postanowił zadać mu pytanie, na które zresztą uzyskał odpowiedź.
Do you accept it?
Yes.
Czy pan przyjmuje pytanie? Proszę bardzo. Pan Rzońca, proszę bardzo. 30 sekund.
Okej.
I'm too generous for the first day.
Yes, Yes, only.
30 seconds.
Ja mam krótkie pytanie do pana, dlatego że no, pana wypowiedź mi się podobała, ale też z drugiej strony widzimy, że środowiska ekologiczne w każdym kraju mówią o obszarach chronionych, o zwiększaniu obszarów chronionych. No to jak rozszerzać to działalność gospodarczą, naturalną działalność gospodarczą, skoro ekolodzy po prostu blokują rozwój normalnego, tradycyjnego, naturalnego, dobrego rolnictwa?
Thank you. Mr. Buda, you have 30 seconds.
Eu cred că este nevoie de o abordare echilibrată și fermierii.
Musimy mieć tutaj podejście wyważone. My wiemy przecież, że rolnicy to najlepsi obrońcy środowiska. Potrzebny tu jest dialog strukturalny między rolnikami a działaczami środowiskowymi. W ten sposób znajdziemy najlepsze stanowisko, by zagwarantować bezpieczeństwo żywności w Europie.
A co wy sądzicie o Zielonym Ładzie? Która wypowiedź podobała wam się najbardziej? Napiszcie nam o tym w komentarzach. Jeśli chcecie być na bieżąco z poczynaniami polityków w Polsce i Europie, koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia.